Epitafium dla generała. Ważność panie i panów, na film zaprasza, na film zaprasza Ryszard Kaleta. O czym rzecz będzie ta seria, rzekomo jakby saga z, z życia naszego wspaniałego generała. Będą to niestety relacje z końcowych lat życia tego wspaniałego człowieka, żołnierza, generała. Drogi rodaku, drogi widzu, proszę o wybaczenie. Nie chciałbym walić tą kamerą jak cepem, ale gdy mi się to zdarzy, to drogi rodaku i widzu, wybaczcie mi. I, i, i to by było e, takie ostrzeżenie i usprawiedliwienie ciała. Mili odbiorcy, przepraszam, ale chciałbym się w jakiś sposób ustrzec przed twoim i moim mniemaniem, że to jest jakaś wyimaginowana rzeczywistość. Nie, to ani moja, ale nawet nie wiem, czy naszego drogiego przyjaciela Alka jest per- percepcją, czy tak on sobie to wyobrażał, nie wiem i nie chcę wiedzieć. Natomiast mocno chcę wierzyć w to, że Bóg jest sprawiedliwy, że Bóg jest życzliwy dla przede wszystkim takiego wspaniałego człowieka, jakim był Alek. To by było na tyle tego wstępu, tego wprowadzenia do sagi. No, na teraz pozostaje nam jedynie e, jakiś aneks. Zapraszam.
I dlaczego wciąż źle? Niby wszystko okej. I to niebo błękitne jak zwykle. I ta woda, ten las, to powietrze i czas, tylko on nie powrócił po bitwie.
Dziś na próżno bym chciał wiedzieć, kto rację miał w naszych sporach, ta zażarcie głupich. Nie zaczęło być brat jego od akurat, kiedy on już z tej bitwy nie wrócił. No raz milczał jak grób, albo darł ten swój dziób, a gdy śpiewał, fałszował okrutnie. On mi spać nie chciał dać, zawsze był pierwszym z nas, ale wczoraj nie wrócił po bitwie. On mi spać nie chciał dać, zawsze był pierwszym z nas, ale wczoraj nie wrócił po bitwie. To, że pusto ci, tak, to normalne, to fakt. Zrozumiałem i wiem, dwóch nas było. Dla mnie tak, jakby wiatr się ogniskiem zachłysnął, on już z bitwy nie wrócił i tyle. Dla mnie tak, jakby wiatr się ogniskiem zachłysnął, on już z bitwy nie wrócił i tyle. Właśnie wiosna wśród drzew, jak z niewoli się rwie. Pomyliłem się, gdym przez ramię mu rzucił. Stary, stój, zapalimy. A tu obok milczenie, przecież on, przecież wczoraj nie wrócił. Ci, co padli przed nami, nie zostawią nas samych, oni staną na warcie, gdy trzeba.
Niebo w las się zanurza, las przegląda się w chmurach, drzewa wtedy wędrują do nieba. Nami w jednym okopie nigdy ciasno nie było. Czasem równo się dzieliliśmy. Teraz wszystko sam mam, tylko tak mi się zda, że to ja nie wróciłem z tej bitwy. Teraz wszystko sam mam, tylko tak mi się zda, że to ja nie wróciłem z tej bitwy. La da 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 la da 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 da.